Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Klubu Romantyki. Lecimy sobie z serią Łowczyni Czasu z odcinkiem trzecim. Dzisiejszy będzie podzielony na trzy części. No i co? No i chyba tyle, tak słowem wstępu. Pamiętajcie o komentarzach i łapkach, które bardzo motywują do dalszego nagrywania. Zobaczymy, co się ciekawego wydarzy, bo ostatnio u Didi, prawda? Skończyliśmy u Didi, że tak powiem, w schronieniu na chwilę. Rozdział trzeci. Propozycja. Obudziwszy się, Bri popatrzyła w sufit, próbując pojąć, gdzie jest. Od razu zahuczało jej nieprzyjemnie w głowie. Drzemko za dnia, za co mi to robisz? Uniosła się na łokciach, żeby popatrzeć na kanapę. Była pusta. Miała ochotę zostać w łóżku. Spędzić resztę dnia nic nie robiąc i o niczym nie myśląc. Włączyć jakiś głupi program i po prostu gapić się w telewizor. Pozwoliwszy sobie na kilka minut podobnych marzeń, wiedźma wstała i ogarnąwszy się trochę, zeszła na dół w stronę cichych rozmów i zapachu przypraw. Siedzący za stołem Chidiogo i Onyx przywitali ją uśmiechem. A Chi to była ta dobra Didi. Cześć, śpiąca królewno. A już od razu od śpiących królewny wyzywają, nie mogę. Raczej czarownicą. <laughs> Bri usiadła przy stole. Rozmowa nie zaczęła się od razu. Didi patrzyła w telewizor. Blady odblask z ekranu ślizgał się po jej twarzy, podkreślając rysy i wyraz, w jakim zamarły. Cichy smutek. Tęsknisz za domem? Hm? Zerknęła szybko na Onyksa, a potem znów skupiła się na serialu. Dźwięk był ściszony niemal do minimum, ale Bri słyszała, jak mówią główni bohaterowie. Podobał jej się język, którym się posługiwali. Przypuszczała, że to mógł być Igbo. Usta Didi drgnęły w krótkim uśmiechu. Oczywiście, że tęsknię. Zawsze. Gdzie się urodziłaś? W Enugu. Wychowałam się tam i mieszkałam przez większą część życia. Westchnęła, zamykając oczy. W Nigerii inni żyją nie tak jak tutaj. Byłoby ciekawie z nią o tym pomówić. Jak wyłączę wszystkie reklamy, to się dowiem, czy warto. Nie ma żadnego wpływu, ale kontynuujmy rozmowę, bo jest to moim zdaniem bardzo ciekawy temat. Chcesz powiedzieć, że magisterium nie ma tak mocnych wpływów? O nie. Chodzi o społeczeństwo. Zanim zaczęła się wojna płomieni, Afryka była w trakcie kolonizacji. Zachodnie wybrzeże przez Zajęte przez Portugalczyków prawdopodobnie. O nie, zaczyna padać deszcz. Lubisz historię? Ja przecież pracowałam w muzeum, więc pewnie powinnam. No nie każdy. Ja na przykład idąc w kierunku mojego wykształcenia, które kończę teraz, pierwszy stopień, w ogóle nie lubiłam tego, ani się tym nie interesowałam. Po prostu poszłam z braku możliwości, innej po prostu możliwości edukacji i nie żałuję, bo to był jeden z lepszych kierunków, takich bardzo ogólnych, które do życia mi się przydadzą. A teraz koniec mojego pitolenia, idę zamknąć okno, bo mi pokój zaleje. Dobra, już jestem, wróciłam. Ale czytać o czymś w książce to jedno, a drugie słychać opowieści człowieka, który stamtąd pochodzi. Więc tak, początek wojny, część Afryki skolonizowana. Tak, wpływ chrześcijaństwa na kontynencie nie był jeszcze w apogeum, ale istniały już niewielkie katolickie społeczności. Ojejku, przepraszam. Łowy na siły nadprzyrodzone zaczęły się i u nas, ale przyjęły nieco inną formę. Z powodu ogólnej histerii, z powodu magii, miejscowe społeczeństwo podzieliło się. Plemiona, które uważały magiczne zdolności za wynik zawarcia umowy ze złymi duchami, dołączyły do misjonarzy i wystąpiły przeciwko narodom, które szanowały czarodziejów i czarodziejki i uważały ich za ważną część społeczeństwa. Wojna domowa. Didi skinęła głową. Coś w tym rodzaju. Oczywiście nie było w niej oczywistych zwycięzców, ale z czasem szala przewagi zaczęła się przechylać na stronę innych. Jednakże niebawem wszystko to zeszło na drugi plan, ponieważ jeszcze przed zakończeniem wojny płomieni na nowo rozpoczęto kolonizację. Byliśmy wyczerpani tym, co się działo i Europejczycy nie zmarnowali szansy, aby skorzystać z naszej słabości. Wówczas narody zaczęły się jednoczyć przeciwko wspólnego wroga. Nie było ważne, czy jesteś innym, czy zwyczajnym. Najważniejsza była obrona naszej ziemi, ziemi naszych przodków. A jednak tylko Etiopii i Liberii udało się zachować niepodległość. Pokręciła głową. Ale wróćmy w nasze czasy. Magisterium działa jednakowo na całym świecie. Koniec końców to jedna organizacja. Nieważne w Hongkongu, Berlinie czy Chartum, kary za złamanie zasad kodeksu są wszędzie jednakowe. Jednakże wskutek tego, co działo się podczas wojny w Afryce, nasze społeczeństwo jest bardziej zjednoczone, silniejsze. We Włoszech, a tym bardziej w Rzymie, jeśli nie wyglądasz całkiem jak zwyczajny, od razu ktoś zadzwoni do magisterium. Tu narosło wokół nas więcej przesądów, nieufności, strachu. W mojej ojczyźnie jest inaczej. Chcesz powiedzieć, że tam zwyczajni nie donoszą na innych? No tak bym nie uogólniała. Wszędzie zdarzają się wstrętni ludzie i wszędzie są też dobrzy. Ale jeśli u ciebie w Enugu wszystko jest lepiej, jeśli tęsknisz za domem, po co tutaj przyjechałaś? Didi dotknęła krzyżyka na szyi. Ponieważ to moje przeznaczenie. Mogę się przydać, ukrywając innych. U siebie nie jestem tak potrzebna jak tutaj. Tęsknię za Nigerią, ale wiem, że byłoby niewłaściwe, gdybym tam wróciła. I egoistyczne. Rozumiesz?
Ja tak, chyba tak. Didi całkowicie skupiła się na serialu, a Bri zaczęła słuchać opowieści Onyksa o tym, jakie schrony dla innych znajdują się w Rzymie i za jego granicami. Od czasu do czasu patrzył na zegar, a w końcu wstał. Już czas. Didi zamrugała kilka razy, powracając do realnego świata. O, już? Wstała i podeszła do jednych z drzwi zasłoniętych kotarą. Chodź tutaj, Bri, wyjdziesz na dwór. Już tam powinni na ciebie czekać. A jeśli się spóźnią? Ona się nie spóźnia. Dobrze. Splotła ręce za plecami. Dobra, let's see. Tutaj mamy wysłannik słońca, czyli to na pewno nie jakiś wyszukany plan porwania mnie. Oh my goodness. Jakie to było takie egocentryczne, że wszystko kręci się wokół niej. I can't. W sensie, jeśli ktoś ma do niej przyjść, to od razu chcę ją porwać. Egocentryczne? Chyba złe słowo użyłam, ale wiecie, takie. Onyx uśmiechnął się. Jeśli nawet tak myślisz, żebym ci nie powiedział? Oczywiście, ty przecież nigdy nie kłamiesz. Cóż, dziękuję za gościnę, Didi. Cieszę się, że cię poznałam. O, proszę bardzo, Bri. Wiedz, że zawsze jesteś tu mile widziana. Do widzenia. Chłodny wiatr powiał w twarz i wiedźma powoli wciągnęła powietrze. Jak jej obiecano, już na nią czekano, czarny samochód z tonowanymi szybami. Moje życie z każdym dniem coraz bardziej przypomina jakiś dziwny film. Dlaczego tak pada? Było tyle spokoju. To znaczy, ale ja się cieszę, że ten... Tutaj mamy drogę wysokiego czegoś tam. Nie wiem. Aha, wysłannika słońca. Dobra, to była droga wysłannika słońca. Normalnie nie narzekam na to, że pada, ale wiecie, wziąłam się za nagrywanie. <laughs> Nieważne. Stała, przestępując nogi na nogę. A nuż to nie po mnie? Wyjdzie nieporozumienie. Póki zastanawiała się, co zrobić, opuściła się szyba tylnych drzwiczek. <laughs> Bri. Ojej. Bri z jakiegoś powodu zaczęła się rozglądać, jakby na pustym podwórzu mogli być jeszcze inni ludzie niosący jej imię. Tak, to ja. Przejdziemy się? Okienko znów się podniosło. Podszedłszy do auta, wiedźma wsiadła do niego. Chyba przejedziemy tam było. Wybaczcie moje błędne czytanko. Wewnątrz było chłodno i pachniało miętą. Zapach orzeźwił, ale Bri nie mogła powiedzieć, żeby jej się podobał. Był zbyt wyraźny i natrętny. Jedziemy, Bi. Bi? Bea. Bi czy Bea? Nie, Bi to byłoby E. Bea. Dobra, niech będzie Bea. Bri we wstecznym lusterku spotkała się spojrzeniem z Beo, siedzącą za kierownicą. Jej ciemne oczy zapłonęły, jakby uprzedzając przed nieprzemyślanymi działaniami. Silne ręce zacisnęły się na kierownicy, pod skórą zagrały mięśnie.
Ona chyba nie jest zwykłym szoferem. Samochód ruszył. Kobieta siedząca obok założyła nogę na nogę i powiedziała, nie odwracając się od rozmówców. Proszę się nie niepokoić, jest pani bezpieczna. Naprawdę? Bardzo mnie to uspokoiło. Let's see. Tutaj mamy wysłannik słońca. Dobra. Okej. Dostajemy punkt posłannicy słońca. Kobieta skinęła głową. Wyciągnęła rękę. Nazywam się Nina. Nina? Didi wymieniła imię zaczynające się na WS. Bri uścisnęła jej dłoń nieoczekiwanie chłodną, jak gdyby kamienną. Miło panią poznać. Mhm. Ładne kłamstewko. Proszę nie spieszyć się z podobnymi deklaracjami. Że co? Ty tak serio? Dlaczego pani... Potem prawie przyjechałyśmy. Mówiła tonem nieznoszącym sprzeciwu, więc reszta niezbyt długiej jazdy minęła w milczeniu. Bea zaparkowała niebawem auto pod wieżowcem w dzielnicy finansowej. Dziewczyna miała zamiar otworzyć drzwiczki, ale Nina ją zatrzymała. Trzeba panią przebrać. Co? W aucie? Coś nie tak z moim ubraniem? Zbyt jaskrawe. Pani oczywiście bardzo w nim do twarzy, ale ja chciałabym, żeby nikt niepowołany nie zwracał na panią uwagi. Dziękuję za komplement. Nina uśmiechnęła się po raz pierwszy, odkąd się spotkały. Proszę, Ninie podoba się, że jej podziękowano. Jeśli mój strój jest nie taki, można go zmienić. Dobrze. Jestem gotowa. Bri nie wiedziała, jakiej magii będzie się poddawać, więc zamknęła oczy i zamarła. Nina pewnie całkiem przemieni jej ubranie. A może tylko zmieni kolory? A może... Usłyszała szelest, ale nic nie poczuła. Jak potężną wiedźmą trzeba być, żeby tak niezauważalnie tworzyć magię. Co pani robi? Bri otworzyła oczy. Jej strój się nie zmienił. Popatrzyła więc z zaskoczeniem na Ninę. Na jej kolanach była papierowa torba. Myślałam, że użyję obecności, żeby panią przebrać. Ja nie tracę środków na próżno. I bardzo mądrze. Podała dziewczynie torbę zawierającą starannie złożone ubranie. Ja i Bea poczekamy na zewnątrz. Nina wyszła od razu. Bea dopiero po tym, jak błysnęła nieufnym spojrzeniem. Oh my goodness. Już niedużo nam zostało odcinka deszczu, proszę wytrzymaj. <laughs> A ja myślałam, że zobaczę magię najwyższej klasy. Wyjęła zestaw. O fuck, aleja. Dobra. Będziemy mieć ASMR deszczu. Tu mamy podkomendna, podręczna, zaufana. Okej. Wysokiej rangi. A, ja nie chcę tego, ja mam akcesory. <laughs> Wysokiej rangi. I ma się nie rzucać w oczy.
Znaczy to w ogóle nie ma wpływu. Nie podoba. Szczerze, najbardziej mi się podoba ten strój, nie? Jest prosty, podkreślający sylwetkę. Jeszcze ewentualnie ten jest fajny. Chyba ten wezmę. Tamten, nie wiem, za dużo złota. Ja na przykład złotych kolorów nie lubię w ogóle. Dobra, następny wybór to są włosy i one też nie mają wpływu na, wiecie. Okej, obecna fryzura. Nie. Ten krój mi się nie podoba. Ten jest ładny, ale nie do tego stroju. Nie. Nie. Nie pasuje. Zostajemy przy obecnej fryzurze. Myślę, że ta fryzura już przylgnęła do naszej postaci. Skończywszy się przebierać, z ulgą opadła na oparcie fotela. Nie jest łatwo zmieniać ubranie w samochodzie. Strój pasował. Bri zastanawiała się, czy Nina nie zaczarowała go wcześniej, żeby nie pomylić się co do rozmiaru. Upewniwszy się po raz ostatni, że wszystko w porządku, wysiadła z samochodu. Uuu, burza. Będzie śmiesznie, jak mi prąd wywali i nie będę miała z czego nagrać. <laughs> Wiedźma odetchnęła z ulgą, wdzięczna za zbawienie jej od zapachu, który zdawało się zamroził jej wnętrzności. Świetnie, proszę to wziąć. Podała dziewczynie białą tabletkę. Zawahawszy się, Bri przyjęła ją jednak. To pewnie nie tak, że poczuła pani, że boli mnie głowa i postanowiła poratować? Nina pokręciła głową. W tym budynku przy wejściu zamontowano detektor obecności. Co? Jest coś takiego? I już jest. Witamy w XXI wieku. Tego rodzaju technologie są na razie dostępne bardzo wąskim kręgom. Wciąż są na etapie prototypów. Czujnik jest bardzo niedokładny. Właściciel kompleksu niedawno miał niemiłą przygodę z udziałem innego. Już przedtem nie lubił magów, ale teraz zaczął się ich bać jeszcze bardziej. Tak więc postanowił zwiększyć bezpieczeństwo, w tym w osobistych wejściach. To wskazała tabletkę, którą trzymała Bri. Stłumi pani obecność. Zacznie działać w 2 sekundy po tym, jak ją pani rozgryzie. Działa przez 6 sekund. Co? Beznadziejne to jest. Proszę dobrze wyliczyć czas, a ja pójdę przodem. Proszę nie powtarzać dokładnie za mną. Moja obecność jest silna, dlatego skorzystam z mocniejszych środków. Zaraz. Wait a second. Nie ma innego sposobu, żeby wejść. Dostajemy punkcik posłannicy słońca. Gdyby był, na pewno bym z niego korzystała. Nina odwróciła się i poszła w stronę wieżowca. Jej krok był tak pewny, że Bri sama wyprostowała się i pospieszyła za nią. Ojej, ojej, ojej. A. Czekajcie, już klikniemy odpowiednią to, tylko nie przygotowałam się. Dobra, środkowa opcja jest tą poprawną. Dobra, szybciutko klikniemy ten jeden wybór i kończymy dzisiejszy odcinek. Shit, wiedziałam, że siostra będzie do mnie dzwonić. Ajajaj. A, będzie wściekła. Dobra, bierzemy środkowe kilka kroków i ja wychodzę. Dzięki za oglądanie. <laughs> Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i do usłyszenia niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!